Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć Wykończ go!
Witamy ponownie z areny w Jarkendarze. To już ostatnie chwile wielkiego turnieju walk o miano najwybitniejszego wojownika na wyspie. O awans do wielkiego finału walczyć będą łowca smoków, pogromca Parcivala, Andre i Ingmara, Gorn! Zaś jego przeciwnikiem będzie postrach paladynów, pogromca Garonda, Marcosa i Orika, Mario! Do boju!
Podejdź bliżej, przyjacielu. Pokaż, na co cię stać.
Trochę ruchu mi nie zaszkodzi.
Wykończ go!
Daj z siebie wszystko!
I o to chodzi!
Trzymaj!
Wykończ go! Dołóż mu! Wykończ go! Dołóż mu! Pokaż mu! Walcz! No dalej!
Trzymaj! Dobrze, tak trzymaj!
Wal z całej siły!
Tak trzymaj!
Tak to się powinno robić! Wal! No dalej!
Wal z całej siły! Dobrze, tak trzymaj! Wal z całej siły!
Pokaż mu!
Uderz go!
No dalej! No dalej!
Uderz go!
Tak, dobrze, tak!
No dalej!
Nieźle.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze. O, moja głowa.
No i po walce. Mario w przekonujący sposób pokonał Gorna i zapewnił sobie awans do wielkiego finału, zaś Gornowi pozostaje jeszcze nadzieja na wygranie walki o trzecie miejsce. Tymczasem już jutro odbędzie się druga walka półfinałowa. Wicemistrz poprzedniego turnieju, legendarny Angar, spróbuje ponownie wejść do finału, ale najpierw będzie musiał wyeliminować niepokonanego Lorda Hagena. Kto wygra? Walka Angar kontra Hagen tylko na Gothic Wars.